Każdy z nas doświadcza takich czy innych konfliktów, czy to w pracy, czy w rodzinie, we własnym domu, we wspólnotach. Możemy doświadczać różnego zmagania się, rywalizacji, krzywd, takich czy innych, mniejszych lub większych. Każdy z nas zmaga się z jakimś gniewem. Nikt z nas nie jest od tego wolny. Jaki jest pomysł Pana Boga na przeżycie tego wszystkiego? Jaka jest propozycja Słowa Bożego na przeżycie tych wszystkich takich trudnych dla nas doświadczeń? Szczęść Boże, ja jestem ojciec Benedykt Malewski, dominikanin. Bardzo serdecznie Was witam w tym podcaście Świat to za mało. Dzisiaj właśnie zajmiemy się taką odpowiedzią najbardziej adekwatną na różne formy niepokoju, które nas dotykają. Niepokoju, który jest nie tylko cechą świata zewnętrznego, ale to jest niepokój, który dotyka absolutnie każdego, nas chrześcijan też, bo żyjemy w tym świecie, jesteśmy tutaj w zwykłym świecie, ja jestem tutaj w Szczecinie i różne niepokoje, które dotykają mieszkańców Szczecina, w jakiś sposób mi się też udzielają. I myślę, że każdy z nas tak ma. Jesteśmy w świecie, niezależnie od tego, czy jesteśmy chrześcijanami, czy kimkolwiek innym, każdy z nas doświadcza jakichś niepokojów. I teraz w jaki sposób adekwatnie po Bożemu na te niepokoje odpowiedzieć? Papież mówi, że taką postawą, która może nam pomóc, to jest znoszenie siebie nawzajem, cierpliwość i łagodność. I jak to zrobić? Bo to pięknie brzmi, że mamy siebie nawzajem znosić. To bardzo szlachetne pragnienie, bardzo szlachetna pobudka, nie? Kiedy słyszymy o tym bardzo teoretycznie, to tak, absolutnie się z tym zgadzamy. Myślę, że każdy z nas się zgodzi z tym, że trzeba właśnie znosić siebie nawzajem, że trzeba być cierpliwym, trzeba walczyć jakoś o łagodność. To jest zrozumiałe. Tylko że znowu w praktyce może się wydać, czy może się okazać, że to jest zupełnie wręcz niemożliwe. Do takich wniosków po ludzku możemy dojść, że jest to niemożliwe, że jest to bez sensu, to się po prostu w żaden sposób nie opłaca, bo jak mam być łagodny, cierpliwy wobec kogoś, kto nieustannie przekracza moje granice? W jaki sposób mam tutaj starać się właśnie o jakieś takie braterskie zachowanie więzi, o właśnie braterskość, o taką miłość chrześcijańską, kiedy ktoś ciągle mi załazi za skórę, nie? Święty Piotr jest właśnie w takiej sytuacji. We wspólnocie uczniów prawdopodobnie jest ktoś, jest jakiś taki jeden uczeń, który do tego stopnia Piotrowi doskwiera, że Piotr już ma tego dość i idzie do Pana Jezusa i mówi: słuchaj, ile razy mam mu przebaczać? On ciągle robi coś przeciwko mnie i ja już mam tego dość. Ile razy mam mu przebaczać? Ja już bym chętnie mu przyłożył, żeby postawić granicę. Co mam zrobić, żeby nie wejść w jakąś drogę zła, a jednocześnie, no, żeby to miało sens, żeby ta relacja miała sens. Jezus mówi o przebaczaniu. I to jest bardzo ciekawa wskazówka, to co Pan Jezus mówi, bo Pan Jezus potem mówi przypowieść o człowieku, który jest winien jakąś ogromną, po prostu gigantyczną, niebotyczną sumę swojemu Panu. No i doświadcza miłosierdzia. Pan mu pozwala odejść w pokoju i nie chce zwrotu tego długu. Natomiast ten człowiek potem spotyka gdzieś na ulicy swojego dłużnika, który jest mu winien, no jakieś, to nawet nie jest ułamek tego, co on był winien. No i domaga się zwrotu tego długu. No i potem trafia do więzienia właśnie dlatego, że nie był w stanie okazać miłosierdzia, chociaż jemu to miłosierdzie, naprawdę wielkie miłosierdzie zostało okazane. To jest bardzo cenna wskazówka, której Pan Bóg udziela, Pan Jezus udziela świętemu Piotrowi, bo mówi, kiedy jest ci trudno, kiedy naprawdę masz już dość, dochodzisz do jakiejś granicy, jest ci trudno przebaczyć temu człowiekowi, który ci ciągle zachodzi za skórę, to spróbuj sobie pomyśleć o tym, w jaki sposób, czy jak ciebie traktuje Bóg, jak ciebie traktuje Ojciec w niebie. Bo ty też sporo narozrabiałeś i tobie przebaczono, tobie odpuszczono twoje grzechy. Spróbuj popatrzeć na to z tej perspektywy. A więc zobaczcie, punktem wyjścia tutaj, czymś, co jest bardzo ważne, żeby próbować jakoś właśnie po chrześcijańsku wyjść naprzeciw tym wszystkim niepokojom, nerwowości, gwałtowności, które są w tym świecie, żeby po chrześcijańsku wyjść naprzeciw tym rzeczom, to nie da się tego zrobić inaczej, niż najpierw nie patrząc na Pana Boga. Nie? Kiedy ja karmię się tym, kiedy jakoś próbuję swoje serce karmić tym, co Bóg mi okazał, kiedy przypominam sobie o tym miłosierdziu, które On mi okazał. Jestem grzesznikiem, naprawdę jestem grzesznikiem, że mam na swoim koncie, na swoim sumieniu takie czy inne rzeczy, które bardzo mi ciążą, a Bóg to, co zrobił, to jest coś niebywałego, bo sam Bóg przyszedł na ziemię i oddał za mnie swoje życie. On powiedział, że On spłaca mój dług. To jest coś niebywałego, co zrobił Jezus dla mnie. Warto sobie od tego jakoś zacząć. I papież właśnie o tym mówi, że pierwsza z tych wielkich cech, chodzi o cech świętości, on tam będzie o pięciu mówił, ale pierwsza, czyli znoszenie siebie nawzajem, cierpliwość i łagodność, papież to mówi o tym jako o jednej takiej cesze świętości, to stała koncentracja na Bogu i mocne trwanie w tym, który kocha i wspiera. Wychodząc od tej wewnętrznej niezłomności, można znieść i przetrwać przeciwności, zmienne koleje życia, a także agresję innych, ich niewierności i słabości. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? To jest to ostatnie zdanie, to jest fragment, to jest zdanie z listu do Rzymian świętego Pawła, 8 rozdział, 31 werset. A więc zobaczcie, po ludzku możemy nie mieć sił. Po ludzku to się może wydawać zupełnie bez sensu. Ale potrzebujemy tutaj, i papież mówi tak, że to jest możliwe. Po ludzku może się to wydawać raz, że niemożliwe, a dwa, że bez sensu. I mówi, po ludzku tak jest, ale z perspektywy Boga jest to możliwe. Spróbuj na tą rzeczywistość popatrzeć z Jego perspektywy. I to jest punkt wyjścia. Stała koncentracja na Bogu i mocne trwanie w tym, który kocha i wspiera. A więc nie jestem w tym sam. Jezus, który mi okazał niezwykły gest miłosierdzia, poszedł za mnie na krzyż i teraz daje mi do spożywania swoje ciało. Ten Jezus jest po mojej stronie i mówi, ciebie stać na to samo. Ja ciebie do tego uzdolnię. Da się w tym świecie żyć inaczej. To, co tutaj myślę jest bardzo ważne, to to, że gdzieś na poziomie walki duchowej, na poziomie takim wewnętrznym, ja to bardzo mocno po sobie widzę, że na poziomie wewnętrznym my mamy taką pokusę, czy takie myślenie w nas się czasem uruchamia, no, że chcielibyśmy zmienić cały świat, nie? Chcielibyśmy zmienić, może chcielibyśmy widzieć, że to, że my tak robimy, że my postępujemy właśnie zgodnie z Ewangelią, że to w jakiś sposób realnie wpływa też na tą rzeczywistość wokół nas, nie? I chcielibyśmy, żeby inni też tak postępowali. Nie? Ja tak postępuję i chcę, żeby świat wokół mnie tak postępował, a świat wokół mnie bardzo często w ogóle nie ma ochoty tak postępować. I tutaj myślę, że też bardzo ważne jest takie uwolnienie się od tego, nie? Nie patrzenie na innych, ale konkretnie bardzo na siebie. To ja mam zmienić moją rzeczywistość dookoła.
Bardzo to jest trudne i znowu wydaje się, że nie jest to możliwe, jeżeli ciągle nie patrzę z perspektywy samego Boga, bo dookoła będę widział, że świat tego nie docenia, że świat nie widzi sensu takiego postępowania i że świat uważa, że trzeba inaczej. I co więcej, świat może uważać, że to, że ja tak postępuję, to jest moja głupota i słabość i będzie to wykorzystywał. I znowu łatwo jest temu ulec. Nie? Bardzo często możemy wchodzić w jakieś takie zniechęcenie właśnie w tej przestrzeni duchowej, a Jezus, zobaczcie, mówi nie, rób tak. To jest bardzo piękne, że Jezus nie mówi o tym, że od razu chce nawrócić całego Izraela. Nie? Kiedy zmartwychwstaje, to w ogóle najpierw idzie tylko do uczniów, do tego najbliższego grona. Daje czas, jest bardzo cierpliwy. Jezus jest naprawdę bardzo cierpliwy. To jest naprawdę piękny punkt odniesienia. Myślę, że warto te takie postawy cierpliwości, łagodności, które są w Jezusie, warto to sobie wziąć jakoś na modlitwę, zwłaszcza wtedy, kiedy w nas gdzieś rodzi się jakiś taki bunt, niechęć, niepokój, kiedy chcemy walczyć po ludzku, bo przestajemy widzieć sens takiego postępowania właśnie po Bożemu. Warto naprawdę tutaj wpatrywać się w Jezusa. Dzięki tej stabilności wewnętrznej świadectwo świętości wyraża się w naszym dynamicznym świecie, zmiennym i agresywnym poprzez cierpliwość i trwanie w dobrym. Jest ono wiernością w miłości, gdyż ten, kto opiera się na Bogu, może być również wierny wobec braci. Nie opuszcza ich w chwilach trudnych, nie daje się ponieść niepokojowi i trwa przy innych, nawet jeśli nie daje mu to natychmiastowej satysfakcji. Bardzo ważne, nawet jeśli nie daje mu to natychmiastowej satysfakcji. Zobaczcie, jestem wierny miłości. Jestem wierny tej miłości, którą Bóg okazał wobec mnie i ja chcę to okazywać wobec innych, nawet jeśli to mi nie da natychmiastowej satysfakcji, z różnych powodów, bo po pierwsze inni tego mogą nie docenić, po drugie to może w jakiejś takiej większej perspektywie nie przyniesie żadnych większych owoców. Ale miłość zawsze wyda jakiś owoc, nie? Może nawet nie teraz, ale za jakiś czas może wydać owoc. Miłość zawsze wydaje owoc. Nie? To jest, myślę, bardzo takie piękne. Cierpliwość w takim sensie, że to mi nie da natychmiastowej satysfakcji, ale wierzę w to, że ta miłość ma sens. Nawet jeżeli w tym momencie nie jestem tym usatysfakcjonowany, ona ma sens sama w sobie i prędzej czy później ona wyda owoc. To ziarenko rzucone, ziarno miłości naprawdę w pewnym momencie zakiełkuje.
Święty Paweł zachęcał chrześcijan Rzymu, aby nikomu nie odpłacali złem za zło, aby nie chcieli wymierzać sami sobie sprawiedliwości i nie dali się zwyciężać złu, ale by zło dobrem zwyciężać. Taka postawa nie jest oznaką słabości, lecz prawdziwej siły, gdyż sam Bóg jest cierpliwy, ale i potężny siłą. Słowo Boże wzywa nas, niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie wraz z wszelką złością. To jest bardzo, to pięknie brzmi. W praktyce możemy uważać, że to jest bez sensu, że to nie działa. Natomiast kiedy pracowałem w szkole, to bardzo odkrywałem naprawdę bardzo tak konkretnie w takich sytuacjach, kiedy było trudno, kiedy klasa potrafiła nieraz wyprowadzić z równowagi. I w takich momentach odkrywałem, że właśnie kiedy zaczynają mną kierować emocje, bo wydaje mi się, że w inny sposób już nie opanuję sytuacji, to zawsze doświadczałem tego, że to była moja porażka. Że mogłem nawet, w cudzysłowie, brzydko to ujmując, mogłem stłumić jakiś bunt, pokazując swoją władzę w tym momencie, ale to była moja porażka. W dłuższej perspektywie to była porażka. I bardzo często coś, co się wtedy nadszarpnęło, to potem musiałem bardzo długo pracować, żeby to nadrobić, żeby jakby odzyskać pewne zaufanie, żeby pokazać, że naprawdę nie chcę źle. I to w takiej perspektywie pedagogicznej gdzieś tego doświadczyłem, ale też uważam, że to naprawdę to, co pisze tutaj papież i to, co doświadczyłem właśnie w szkole, że to też działa w naszych relacjach. Nie? Bo chcielibyśmy nieraz, jest taka pokusa właśnie takiej chęci odpowiedzenia złem za zło. Nie? Chcę pokazać, jak bardzo zostałem skrzywdzony, nie? Jak bardzo cierpię. Jeszcze chcę to tak odgryźć się, nie? Pokazać, żeby ten ktoś też cierpiał, nie? Chcę po ludzku nieraz wymierzyć sprawiedliwość. Ale to jest bardzo niebezpieczne. Bo po pierwsze, zobaczcie, naszą siłą jest dokładnie jak z tymi dziećmi, naszą siłą nie jest to, że teraz coś tam zniszczę, nie? Może za duże słowo, ale że teraz uderzę z pewną siłą, pokonam przeciwnika w cudzysłowie i ja jestem mocny. Nie, jestem wtedy bardzo słaby. Jeżeli tym się kieruję, to jestem bardzo słaby. Natomiast prawdziwa siła i odwaga to jest właśnie nie odpowiedzieć w taki sposób.
Tutaj też jest pewne niebezpieczeństwo, bo zobaczcie, jakoś tak przykuwa to moją uwagę, co mówi święty Paweł, żebyśmy nikomu nie odpłacali złem za złe, ale też abyśmy nie chcieli wymierzać sami sobie sprawiedliwości, nie dali się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężali. To jest kilka cytatów ze świętego Pawła, z listu do Rzymian są wszystkie. Dlaczego nie mamy sobie wymierzać sprawiedliwości? No jeżeli zostałem skrzywdzony i to jest realna krzywda, to dlaczego mam nie wymierzyć sprawiedliwości? No właśnie, to się domaga sprawiedliwości. Ale zobaczcie, jest tu niebezpieczeństwo bardzo duże, bo kiedy zostanę skrzywdzony, kiedy mnie jakoś boli bardzo mocno, ktoś mi coś zrobił, nadepnął mi na odcisk, to tak, ja jestem przez tą ranę, przez tą krzywdę, jestem tak skoncentrowany na sobie, jestem tak bardzo skupiony na tej swojej biedzie, że po pierwsze nie jestem w stanie zobaczyć naprawdę adekwatnie tego, co przeżywa ten drugi człowiek. Być może on chciał mnie skrzywdzić, być może to jest wielka krzywda też, ale zobaczcie, kiedy sami chcemy się zemścić, wymierzyć sprawiedliwość, to jest bardzo mała szansa, że to będzie adekwatne. Bo my nie będziemy szukali sprawiedliwości, tylko gdzieś z tyłu głowy będzie jednak takie szukanie pewnej satysfakcji emocjonalnej, że ktoś też cierpi, ktoś, kto mnie skrzywdził, też cierpi. Nie? To nie jest szukanie sprawiedliwości. To jest szukanie tego, szukanie jakiejś emocjonalnej satysfakcji. Bardzo ważny tu jest ten moment. Tutaj możemy już naprawdę dużo dywagować i całą debatę przeprowadzić na ten temat, ale bardzo ważny jest właśnie ten moment jakby takiego uczenia się czy badania serca, co ja tak naprawdę chcę osiągnąć, czy ja naprawdę chcę sprawiedliwości, czy chcę po prostu zobaczyć, że kogoś też boli. Trudne to jest bardzo, ale jednocześnie warto siebie tutaj od tej strony też badać. Zło dobrem zwyciężaj. Słowo Boże wzywa nas, niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie wraz z wszelką złością. To jest list do Efezjan świętego Pawła. Niech to wszystko spośród was zniknie. I teraz dochodzimy do sedna tej części.
Bo papież dalej się odwołuje do świętego Pawła i pisze coś takiego. Musimy być czujni i walczyć z własnymi agresywnymi i egocentrycznymi skłonnościami, by nie pozwolić im na zakorzenienie się w nas. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Gdy okoliczności nas przytłaczają, zawsze możemy uciec się do tej kotwicy, jaką jest modlitwa błagalna, która prowadzi nas, byśmy na nowo znaleźli się w rękach Boga i blisko źródła pokoju. O nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem, a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc. O nic się już zbytnio nie troskajcie. Kiedy zbyt mocno po ludzku nosimy jakąś troskę w danej sprawie, to ona może nas zamęczyć. Kiedyś taki ładny obraz usłyszałem, że czasami my rozwiązujemy nasze problemy, jakby wpatrując się bardzo tak intensywnie w jakieś dzieło sztuki, nie? Tak na przykład stoimy przed jakimiś pięknymi obrazami Caravaggia, nie? I tak siedzimy, tak stoimy, prawie mamy po prostu nos wsadzony w ten obraz, nie? I bardzo intensywnie wytężamy nasze zmysły, nasz wzrok, bo chcemy zobaczyć, co tam ten obraz ukazuje. No i nie możemy, nie jesteśmy w stanie w ten sposób podziwiać tego dzieła. Musimy zrobić kilka kroków wstecz, do tyłu i dopiero wtedy z perspektywy, z dystansu możemy podziwiać całe to dzieło. Nie? I dokładnie tak samo jest też w naszym życiu codziennym, naszym życiu duchowym, zwłaszcza kiedy doświadczamy jakichś wielkich niepokojów, kiedy jesteśmy wzburzeni, no to zatroskanie i takie rozwiązanie tego po ludzku naprawdę nie sprawia, że jesteśmy bliżsi rozwiązaniu. Czasami trzeba zrobić oddech, od czegoś odpocząć i nagle się pokazują jakieś rozwiązania. I tutaj bardzo mocno święty Paweł wskazuje, że takim odpoczynkiem od różnych naszych trosk jest Bóg. Zamiast zajmować się tymi troskami, naprawdę zajmuj się Bogiem. A On, wierzymy w to, że On posyła nam swojego ducha, który daje nam pewną mądrość, który otwiera nasz umysł, nasze serce i w pewnym momencie zaczyna podsyłać nam jakieś konkretne, bardzo konkretne rozwiązania, które jakby pozwolą nam jakoś dobrze po Bożemu podejść do sprawy. Nie jest to obietnica tego, że jakieś niepokoje się poukładają. Niekoniecznie. Ale na pewno jest to obietnica tego, że my w sercu będziemy mieli pokój. Że to, co jest jakimś niepokojem na zewnątrz, nie zdominuje nas. O to tutaj chodzi. I to nie jest jakiś stoicyzm.
Tu chodzi o pewną radość, nie? Radość, to nie jest tak, że ja mam być niewzruszony. Mam być wzruszony, radość ma mnie poruszać. Ma mnie poruszać to, że Bóg mnie kocha, że oddał za mnie swoje życie, że chce, żebym żył pełnią piersią, pełnią życia. Bóg tego ode mnie naprawdę chce i tego dla mnie chce. Natomiast, więc nie mam być niewzruszony, mam być właśnie wzruszony przez tą radość. Nie? Mam w sobie mieć ogromną radość i nie mogę dać się pokonać tym różnym niepokojom, które są w świecie. A ta radość też, kiedy się nią będziemy karmić, ona będzie nas uzdalniała do tego, żeby właśnie być cierpliwym, być łagodnym, żeby znosić różne słabości, jakieś przykre cechy naszych braci. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku i życzę też Wam, bardzo mocno Wam życzę takiego doświadczania na co dzień tego pokoju, tej radości Pana, tej łagodności, cierpliwości. Niech Jego pokój, Jego radość wypełnia nasze serca, naszą codzienność, nasze relacje. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.